Tu mam gołębie, na których opieram hodowlę. To jest gołąb najlepszy lotnik w oddziale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wywodzi się z gołębi od Patryka Jarosławskiego z linii, z linii Menten razy Faber, Ronaldo i Denis Faber. To jest najlepszy gołąb na oddział w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Kującego skrzydło.
I na tym głównie opiera się pana hodowla. To są gołębie, na którym się pana...
Na Mentenach dużo, na, na tym gołębiu, bo mam dużo synów jego, wnuczków i tak dalej. To był gołąb, który był najlepszym gołębiem w oddziale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Tutaj następne, co będziemy mieli.
Tu mam następnego gołębia, który również się wywodzi od Patryka Jarosławskiego z linii Mentenów. Z linii Mentenów kapitalny gołąb, to jest brat Milady, trzeciej samicy w Polsce, osiemnaście koeficjent w kategorii B. To jest gołąb u mnie, to jest gołąb, który u mnie produkuje młode. Teraz z tej samej linii pokażę gołębia ciemnego po bracie syna. Również wywodzi się z gołębi Menten. To jest jesieniak, ma trzy lotka rzucone tylko, to jest z tej samej linii. Tu mam wspaniałego gołębia, wspaniałego gołębia o numerze, już wam mówię, dziesięć osiemdziesiąt sześć. To jest czysty gołąb od Darka Krasika z linii Mentenów. To jest po bracie Tytana, olimpijczyka. Jego siostra w F C I miała dwa koeficjent, drugi gołąb w Europie. Jego następna siostra była, e, Roxy. trzynaście konkursów w pierwszej dziesiątce. Siadała w ten sposób. E, pierwsza na oddział, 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 druga, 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 trzecia, czwarta, czwarta, czwarta. trzynaście lotów w, w, w trzy lata w pierwszej czwórce. Koeficjent w kategorii A jeden, i w kategorii B jeden z haczkiem. A ze strony matki wywodzi się syna olimpijczyka z Vettela i z córki olimpijczyka Cavendisha. To jest gołąb, w którym siedzi cztery gołębie z olimpijczyków. Wspaniały gołąb również jest w, w rozpłodzie. Z tej samej linii jest samica.
No można dalej tutaj.
Mhm. Z tej samej linii jest samiczka. I jeszcze, co pokazałem na zdjęciu ze złotej medalistki, również z linii Mentenów, ale to jest gołąb od Krasika Darka z linii Mentenów. Przepiękna samica. I jeszcze z tej samej linii mam jeszcze jedną samiczkę młodą, rewelacyjną, również niebieska, również samica, linia Menten. Ja z linii z Mentenów od Darka Krasika i od Patryka Jarosławskiego mam bardzo dużo gołębi. Teraz pokażę Wam samiczkę z linii Kopytko
Czyli tutaj też z oddziału.
z naszego oddziału. Kopytko Adam, mistrz Polski, w tym roku ma, w tamtym roku ma drugi zespół lotników w Polsce, w supermaratonie drugi w Polsce. To jest z jego gołębi z linii Mulemansów, z kopytkowych. I ją naparowałem teraz na brata Milady, ta co była trzecia w Polsce, tego niebieskiego od Patryka Jarosławskiego. Tu jest gołąb również z linii Mentenów, który jest w rozpłodzie siedemset siedem. W tamtym roku dał kapitalne gołębie, które mam na gołębniku lotowym jako roczne. Teraz Wam pokażę najlepszego lotnika u mnie w tamtym roku z linii Jansenów, z linii zero pięć. Ten gołąb w tamtym roku u mnie zrobił dwanaście konkursów. A gołębia z linii zero pięć mam od Mirka Lostera z czystych Jansenów. Matkę tego gołębia mam w gołębniku rozpłodowym. Pokażę Wam teraz linię gołębi od Grześka Nowotarskiego z linii Rambo razy jedynka. To są gołębie lotowe, wspaniałe gołębie do lotów. To jest piętnastka, to nie, już Wam pokażę ojca i syna.
Bo to na olimpijskich to wziąłem się, pomyliłem. Trzynastka. To jest gołąb z linii Kopyt Nowotarski Grzegorz, z linii Rambo, który gołąb był pierwszy w okręgu, miał pięćdziesiąt trzy koeficjent w kategorii D, reprezentował okręg Opole na wystawie ogólnopolskiej. A z linii jedynki matka siedem razy pierwszy konkurs z linii jedynki. To jest syn i po nim mam kilka dzieci. Jeszcze wam pokażę wnuka. A to jest wnuk, który w tym sezonie zrobił dziewięć czołowych konkursów i reprezentował e, okręg, oddział Brzeg w okręgu Opole. To też z linii no, Nowotarskiego z, z jedynki razy Rambo. Piękny gołąb, prześliczny gołąb. Kapitalny spód. Zamknięty. No, bardzo ładny gołąb. Tu mam wspaniałego gołębia z gołębnika lotowego. O numerze na gołęb olimpijskim siedemset dwadzieścia cztery pięćset piętnaście. To jest gołąb, który ma w trzy lata dwadzieścia siedem konkursów i jest niezawodny w lotach gołębi długich w, w maratonie. Dwa lata temu na moim gołębniku, gdzie był bardzo ciężki lot, miał dwie godziny przewagi nad moim drugim gołębiem, a później te gołębie, które siadały po nim, były również na bazie jeden do pięciu. Konkurs szedł dwa dni. To jest gołąb specjalista od lotów pięćset razy siedemset, super gołąb. Jego syn, nie mam go tu, mam w gołębniku lotowym, w tym roku zrobił dziewięć konkursów. Z tego był trzy razy pierwszy na, na gołębniku. Kapitalny gołąb. To jest gołąb z linii Szelens razy Mulemans. W tym roku wychowałem już z gołębniku ro-, rozpłodowego, z tych najlepszych gołębi młode, które mam. Tutaj pokażę. Mam dwadzieścia młódków wychowanych. To jest młódek z linii Grześka Nowotarskiego, bo mam siostrę tego trzynastki w rozpłodzie z Jansenów. To jest tegoroczny młódek. Jakby ktoś był zainteresowany, mogę te młode odstąpić. Także mogę nawet podać numer obrączki. sześćdziesiąt sześć, sześć tysięcy sześć.
Numer do pana też podamy w opisie i się wyświetli tutaj teraz na ekranie.
Mhm.
On się wyświetli tam i...
Dobrze. Dobrze. Tu jest następny gołąb z linii Patryków razy kopytko. Samica ta matka była pierwsza na oddział i kilka razy w pierwszej siódemce u, u Patryka. Ojcem jest y, oryginał z gołębi kopytko.
To jest również tegoroczny młódek. Także nakrapiany białolotek. Tu jest następny gołąb. Kopytko razy samica od kopytki. Samczyk, syn najlepszego lotnika oddziałów z Mentenów z Late. Kapitalny młódek. Również lekko białolotek. Dlatego lekko białolotek, że belga oryginalna od Mentena jest niebieska białolotka. Kolor poszedł w babkę. I to jest numer gołębia sześć tysięcy jedenaście. Tu jest gołąb, również krzyżówka Menten razy kopytko. Wspaniały niebieski gołąbek z linii tych Mentenów. Z linii Mentenów. Wspaniały gołąb. I to jest numer gołębia sześć tysięcy dziesięć. Takich gołąbków mam dwadzieścia odsadzonych. Wziąłem tylko pięć do pokazania, a reszty siedzi sobie w środku. No i cóż, no to byłoby na tyle. Większość gołębi później pokażemy w gołębniku, jak, jak tylko siedzą, jak i co.
To co, w razie jakbyście Państwo byli zainteresowani, śmiało można dzwonić do pana Józefa. W opisie będzie też link, plus tutaj też na ekranie się zaraz wyświetli. Dzwonić, pytać się śmiało.
Pod numer, mogę podać numer?
Podamy tutaj w, w linku i podamy też na... Yy, mamy numer, także podamy go na spokojnie. I co, zapraszamy w takim razie do gołębnika, jeszcze pokażemy, pokażemy gołębnik.
Dobrze. Można wejść. Jesteśmy w gołębniku lotowym. Jesteśmy w gołębniku lotowym, w którym jest szesnaście samczyków wdowców. Tu lecę na totalne wdowieństwo, także to jest szesnaście samczyków tam da, w tym gołębniku. No, także to by było na tyle.
Do następnego pójdziemy.
Tak. Samice wdowy są na wolierze. Tutaj pójdziemy. Samice wdowy mam na wolierze. Siedzą sobie tutaj. Na noc wpuszczam ich do gołębnika. Praktycznie większość w dni siedzą na wolierze. To jest córka najlepszego lotnika. To jest tamta ciemna samica u góry. Pierwsza była z Brukseli, czwarta na oddział, trzynasta na okręg. Pierwsza była z Ostendy, super samica na długie loty z Hubenów. I jeszcze przejdziemy do gołębniku, do gołębnika rocznych. Przede wszystkim są same roczne tam w tym gołębniku. Gołębi jest pięćdziesiąt siedem chyba dolotów, także nie ma dużo u mnie, nie?
Tu jest następny, nie ilość, tylko jakość.
Nie ilość, ale jakość.
Tu jest następny gołębnik, tu są samice, które siedzą w szafach. Samice są zamykane do, do szaf w czasie lotów. Dzisiaj zamknąłem, żeby tego, a tu są roczne, lotowe. Tu są roczne, lotowe plus parę dwu, dwulatków. Ta, tak to wygląda. Tu są przede wszystkim gołębie z linii Menten. Te białolotki, te niebieskie, to są wszystko z linii prawie Menten Henry, nie? No i, i krzyżówka, kopytko Nowotarski, Patryk Jarosławski. To są gołębie, które zmieniłem teraz. Uważam, że są szybsze i powinny być na te czasy, co teraz są, powinny być lepsze. No to na tyle.
Super. To my się żegnamy w takim razie. Dziękujemy bardzo za reportaż.
Dzięki.
Yy, widzimy się za niedługo. Odnośnie gołębi śmiało można dzwonić. Dobry lot. Dziękuję.
Dobry lot. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.